Witam Państwa, nazywam się Joanna Zientarska i z nieskrywaną radością zapraszam Państwa na premierę nowego Outlandera. Nowa stylizacja nadwozia łączy w sobie dbałość o szczegóły, perfekcjonizm i coś, co moim zdaniem w Outlanderze jest sprawą kluczową, czyli ogromną funkcjonalność. Tym razem zajrzymy do wnętrza nowego Outlandera. Staranne wzornictwo, materiały wykończeniowe naprawdę najwyższej jakości i oczywiście inteligentna technologia. Aż trzydzieści modyfikacji wykonano specjalnie po to, żebyśmy mogli się w nowym Outlanderze delektować ciszą. Największym wyzwaniem wszystkich koncernów motoryzacyjnych na świecie jest skonstruowanie takiego samochodu, żeby z jednej strony dbał o środowisko naturalne, z drugiej strony, żeby był ekonomiczny, no i oczywiście, żeby nie stracił na dynamice. Myślę, że to wszystko udało się w Outlanderze osiągnąć. Ale komfort to również spokój, a spokój to gwarancja pięcioletnia od Mitsubishi dla nowego Outlandera. Szanowni Państwo, ja już się zaprzyjaźniłam z nowym Outlanderem, a teraz zapraszam Państwa do tego, żebyście go dotykali, wąchali, żebyście się z nim zaprzyjaźniali, żebyście go posłuchali i odczuli wszystkimi zmysłami, bo naprawdę warto.